Siemanko, zapraszam Was dzisiaj na nietypowy film na moim kanale. Jak już widzicie po tytule i jak już widzicie po obrazie, co tu się znajduje, jesteśmy na Stardollu. Nie, nie mam zamiaru grać w tą grę. Chciałam Wam pokazać moje konto. Kiedyś w jakimś filmie czy na jakimś live'ie powiedziałam, że w to grałam. I trochę mi zajęło, żeby odkopać się do tego konta, żeby tutaj jakieś hasło sobie przypomnieć, bo wiecie, założyłam je w roku 2009, 21 marca, więc to już jest ponad 6 lat temu. No i, że tak powiem, w tym czasie nie wchodziłam na Stardolla, nie grałam, ale mam te konto i chcę Wam pokazać, jak to wygląda, także nie mam pojęcia, jak teraz ta gra polega, na czym polega, jak to się teraz robi, jak tutaj się to gra. Ja kiedyś to grałam, raz miałam konto Superstar czy coś takiego i mam tutaj chyba 4 pokoje w moim apartamencie. Na samym początku pokażę Wam moje pokoje, a później pokażę Wam jakieś tam ubrania, które mam. Więc tutaj wiem, że była taka faza, ja bardzo oglądałam dużo zagranicznych kont na jakieś podłogi, nie podłogi, tego, zaraz zobaczycie, co tutaj dalej. Więc tutaj robiłam coś takiego w oddali, to jest wszystko, kanapa jest duża, to wszystko jest duże, tylko po prostu zrobiłam, że tu jest niby jeden pokój, a drugi jest trochę dalej. Tutaj jest dużo naćkanych rzeczy, bo te rzeczy, które tu są, to ich nie powinno być, bo tu mi jakoś po prostu one poprzychodziły czy coś. Tutaj powinno się znajdować to, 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 tam z tyłu bez tego, tylko ta szafeczka, to powinno tu być, bo to wtedy chyba było święta, jak ja to ostatni raz urządzałam. Tutaj jakieś łóżeczko tego, jakiś żyrandolik, tu wszystko jest po prostu wykminione. Uch, jak ja tu się męczyłam, żeby to zrobić, aczkolwiek no mogłoby to lepiej wyglądać. Teraz pokażę Wam mój drugi pokój. Jak widzicie, ten w ogóle to jest w klimacie świątecznym wszystko <laughs> zrobione, no bo chyba ostatni raz święta w to grałam. Kolejny pokój jest taki, świąteczny. Oczywiście musiał się taki znaleźć wystrój glamour, co wtedy tak bardzo lubiłam. Piesełki też są. Tutaj jakieś foteliki, różowa choinka. Zobaczcie, to w ogóle były jakieś perfumy. A nie. A nie, to nie były perfumy. Ja myślałam, że to perfum sobie przyczepiłam. Aha, bo to wtedy jest jakieś Avril Lavigne. Pamiętacie te perfumy Avril Lavigne? Słuchajcie, jak to dawno temu w ogóle było. <laughs> Naprawdę, widzę, to jeszcze darmowe. Było tutaj takie okienko ładne, tu, tu, tu. Komputer, laptopik, toaletka. No słuchajcie, beka. Dalej, mój apartament, pokazuję Wam. Ej, widzę, że to są jakieś beach, villa, loft, jacht. O kurde. Nie wiem, nawet nie wiem, jak to się zmieniło. Tutaj jest moja kuchnia. Tutaj za bardzo chyba nie pozmieniałam rzeczy, bo wiem, że można było kupić taką kuchnię, w sensie takie tło. Ja tutaj postawiłam jakieś tego, babeczki, stoliczek, tu jakiś garneczek, pierdu, pierdu. Takie głupotki. Ale słuchajcie, powiem Wam, że ten pokój, który Wam teraz pokażę, był hitem. Wszyscy się nim jarali, wszyscy nawet z zagranicznych kont, jak przychodzili, wszyscy mówili wow. Ja też mówię wow, bo aż jestem zdziwiona, jak ja pozbierałam tych rzeczy tyle. 99 artykułów w tym pokoju. Klikam.
A więc tutaj jest kolekcja torebek Glam Pauli. No nieźle. Słuchajcie, ile ja te torebki zbierałam. Tutaj jakieś półki porobiłam, żeby to wszystko poukładać. No, one są jakoś bardzo starych kolekcji, bo ja wiem, że jak niektóre torebki, jak miałam kasę, to kupowałam torebki, ale później kupiłam sobie konto Superstar i był taki jakiś butik czy coś takiego i można było jakieś starsze kolekcje wykupić. Także no wtedy, tak jak widzicie, nie wiem, na przykład torebka, która... Na przykład ta torebka ma zupełnie inną stylistykę niż torebka, przypuśćmy, nie wiem, taka. No to widać, że to już jest troszeczkę inne. I tutaj widzicie dwa, nie wiem jaka to jest waluta, 2 złote. <laughs> No, za dwójeczkę to kupiłam, bo ja polowałam na tych bazarkach, jakby takich używanych ciuchach to zawsze brałam. No to jest trochę jakiś gitar, o to uwielbiałam zawsze, torebka z pieskiem. No po prostu to był hit. Jedno z moich ulubionych torebek to ta, co mam teraz, którą też często nosiłam, o tą. O, ona właśnie była darmowa, bo to była od tej Avril Lavigne, a ja wtedy lubiłam taki styl rockowy. O tą też lubiłam. Właśnie to jest Archive, czyli to z takich tych starszych kolekcji Punk Bag. To też fajne było, to dużo osób kiedyś nosiło. Jessica Bag. No właśnie, tu było dużo jakichś tam Jessica, coś tam. Nie wiem dlaczego w ogóle miałam te torebki, uzbieram, ale były chyba tanie po prostu i dlatego je brałam. Tutaj fajna kopertówka, ta kiedyś była bardzo popularna, no widzę za jedynkę. <laughs> Ale to chyba właśnie też była w tym, w lumpie. O, to wygląda w ogóle jak Louis Vuitton. Ta torebka mega. To też często nosiłam. O, ten Kohl, nie wiem jak to się czyta, ten Kohl, ten sklep, uwielbiałam go, on był taki super. Także tak to wygląda, słuchajcie, ten pomieszczenie z moją kolekcją torebek. Wszyscy się nią jarali, ja również, ale piesu jest najpiękniejszy. Nie sądzicie, jest śliczny. Przejdźmy teraz jeszcze do mojego apartamentu głównego i pokażę Wam moje ciuchy. Tą lalkę przed chwilą, tą postać przed chwilą ubrałam, no jakiś czas temu, żeby tam wyglądała jakoś schludnie. Tu są moje akcesoria i buty. Jakieś tutaj pewnie dużo będzie darmowych, no właśnie, widzicie. Jakieś naszyjniki. O, to w ogóle mnie zawsze rozśmieszało, żeby nie było widać jakichś tam ramionczek czy czegoś w biustonoszu, to coś takiego się brało z jakieś skrzydła, kurde. Buty, moje ulubione buty, które mam na sobie, to są te. Szczerze mówiąc, butów miałam naprawdę mało. Całą kasę, którą miałam tutaj, to wydawałam naprawdę na torebki, bo to jakieś miałam wtedy świra, te butki są bardzo ładne też. Kurczę, ej, naprawdę są jakieś takie stare kolekcje. O, te mi się też podobały, z platformami. A, to w jakąś panterkę, mhm. No jak widzicie, jakieś tam dużo tych butów nie ma. Tak, zaraz co tutaj jeszcze, to jakieś sandały to chyba były z Afriko, bo w życiu bym ich nie kupiła dokładnie. O, te też bardzo lubiłam.
Platformy. Właśnie, ja lubię platformy nawet do tej pory. I powiem Wam szczerze, że właśnie od tej gry zaczęła się moja przygoda z modą. Tu się zaczęłam interesować modą w Stardollu, właśnie. Sneakersy za zero? A to chyba było na początku, można było jakieś za darmo dostać ubrania albo coś. Ja Wam powiem, że ja naprawdę nie ogarniam, jak teraz Stardoll działa, ale kiedyś byłam tutaj mistrzem. O, te buty też ładne, a to też z tych poprzednich kolekcji kupione. Co tu paski? Pasków też miałam sporo, bo też ich nosiłam. Trochę, o, uwielbiałam tą chustkę, śliczna i znowu z tego sklepu, w nim były najpiękniejsze ubrania. Teraz widzę, że naprawdę tutaj dużo jest różnych rzeczy. O, ta arafatka też była, pamiętacie arafatki tutaj? Kurde, to z tego samego sklepu wszystko, ale naprawdę mieli fajne rzeczy. Dobra, to widzę, że już nic więcej tu nie mam, więc zobaczmy moją szafę z ciuchami. Up. Tutaj taka sukienunka, nawet jej nie pamiętam skąd ja ją tu mam. Wiem, że tą bluzkę pamiętam, mi się bardzo podobała. Ta sukienka była fajna. Hannah Montana! <laughs> O, tą bardzo lubiłam, ona była fajna. Właśnie z Elle były też fajne ubrania, co często też nosiłam, zaraz sobie przypomnę. To były jakieś z Afriko, nie wiem za co, nawet jakieś princess, no właśnie, bo to jak disneyowskie jakieś seriale wchodziły, to często były rzeczy. Ta była ładna, zobaczcie, tutaj były właśnie takie na ramiona jakieś sznureczki spuszczone i ten sklep The Cats to właśnie był z takimi starszymi ubraniami w takim stylu, nie wiem, lata, o, już nie wiem, 50., 20., takie różne, takie charakterystyczne dla różnych lat style tam były właśnie. Co tu jeszcze? Ta sukienka też mi się podobała, ale jej nie pamiętam, ale droga była, kurde, taka tęczowa. Co dalej? <clears throat> To była chyba też z jakiejś Avril, a nie, to z tego Kohl's. Jakieś pamiętniki wampirów? Kurde, ja nawet nie pamiętam, skąd ja mam te rzeczy. Ta bluzka jest też bardzo ładna. Zobaczcie, taka fajna, brokatowa. Co tu dalej jeszcze spojrzymy? No, tych ubrań tutaj trochę jest, na pewno. O, to kiedyś się takie bolerka były popularne, to się coś takiego nosiło, to pamiętam. Co tu? O, to też bardzo lubiłam, to było fajne. Taka kamizeleczka. Ta bluzka była fajna, z czaszką, Hot Buys. A właśnie były Hot Buys, czyli tam co się, były jakieś takie popularne rzeczy i wtedy bardzo dużo ludzi to nosiło. O, to było moje jedno z ulubionych ubrań. Super, to było taki sweterek. Kiedyś tak się ubierałam w takie fashion, fashion. Pamiętam, co było kiedyś modne. Nie wiem, skąd to mam w ogóle męskie rzeczy. O, ta bluzka idealnie pasowała pod różne jakieś tam kamizelki. Ta koronka fajnie wyglądała. I love Poland, skąd ja to mam? Co to jakieś dni Polski były? To też jest fajne. Właśnie mi się takie świecące rzeczy w takim glamour stylu podobały. No nie bez powodu teraz widzicie GlamPaula. <laughs> Tak, co tu dalej? To jakieś, nie wiem, po co mi coś takiego było, tak w ogóle taki męski styl. O, to też bardzo lubiłam z L. No właśnie, drugi co do moich ulubionych sklepów. Kurde, ale mnie wspomnienia wzięły. Zobaczymy, co tutaj dalej. Dalej, bo ja to jakoś poukładam i tam dalej właśnie teraz będą rajstopy i spodnie z tego, co widzę. Ta bluzka też jest fajna. Super, ale dużo mam takich przypołowych rzeczy, typu, nie wiem, jakieś skrzydła, czy taka spódnica, nie wiem w ogóle po co mi to było, a to I love my diamonds. <laughs> O, Szalona! O, tu pamiętam, jakieś było coś tam właśnie godzina dla ziemi, były takie akcje. W ogóle fajnie, bo to, co było w, nie wiem, w świecie rzeczywistym związane, to to się działo, nie wiem, były dni jakieś tam, to oni tutaj rozdawali. Dużo, aczkolwiek było właśnie dużo z disneyowskimi różnymi rzeczami związanych rzeczy. Rzeczy, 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 powtarzam cały czas, a to ładny był też kardiganik. No spoko, myślę, tu mam ubrania. Spodnie te, które mam na sobie, najczęściej nosiłam takie, o, kiedyś się nosiło takie leginsy, kto to pamięta? W ogóle jak się chce teraz takie kupić za kolanko, no czy tam przed kolanko, to teraz nic takiego w ogóle znaleźć nie można. Tu fajne dżinsiki też, takie trochę boyfriendowe, takie trochę luźniejsze. Spódnic miałam chyba mało, więcej miałam sukienek. No jak widać właśnie tutaj spódnic jest mało. Zobaczymy w ogóle, czy ja mam tutaj jeszcze coś w moim schowku, coś takiego. Zobaczymy, co tutaj było, bo na pewno są jakieś rzeczy pochowane. O, to chyba były za friko te rzeczy. Jakieś takie obrazki, nie wiem, może mi się później one miało po coś przydać. Niebieska choinka, też ciekawie. Telefon! Ja nawet nie wiedziałam, że mam. O, tutaj w panterkę jakieś wzory. Właśnie tam można było taki wzór zamiast tamtego brązowego dać. Na przykład chcę to do schowka znowu schować. Jak ja mam to schować do schowka? Halo? Dobra, jesteśmy w tym schowku. Nie będę teraz wyciągać tych rzeczy, bo mi się nie udaje po prostu. Coś takiego. Nie wiem, skąd były te rzeczy. Były chyba za darmo. O, na tym wiem, że kiedyś wieszałam jakieś bransoletki. Tutaj też coś takiego stawiałam. Ja bardzo dużo zmieniałam w tym pokoju, więc to, co teraz jest, ten główny z tą szafą, to jest taki średni, bo wiem, że kiedyś miałam na pewno ładniejsze. Zobaczcie, no trochę jest tych rzeczy, to jakieś zabawki. A to co to? Jakaś lalka. Check out my new music video in Stardoll Cinema. A to nie jest jakaś ta? Kurde, z High School Musical, nie pamiętam, jak ona się nazywała. Vanessa, coś tam. No trochę tu jest, a to kto to znowu? No, bo tutaj te gwiazdy się lansowały. Wiem, że chyba Honorata Honej tu była raz kiedyś na tym Stardollu. Tu z ciuchów może coś mi tu zostało, czy nie? Nic tu nie mam, buty, torebki też nie. O, nie chcę żadnego z tych wszystkich. Aha, dobra. Jest jeszcze... Coś jeszcze było, jakieś tam... A, salon piękności, no właśnie. Wiem, że jak ja zaczynałam to grać, to chyba wtedy dopiero wchodziło jakieś takie makijaże, czy coś takiego, tu właśnie biżuteria, to tu najwięcej to miałam tych darmowych. O, z tych gwiazdek, słuchajcie, tu się robiło z nich opaski, albo robiło się z nich makijaże, czy kolczyki się z nich robiło, bo były za darmo, to się brało ich dużo. To chyba też było za darmo, bo wątpię, żebym coś takiego kupiła. I były kosmetyki właśnie. To ja miałam różową farbę do włosów, pamiętam, że miałam kiedyś, maskarę jedną, bo to wszystko, jak się nie miało tego konta Superstar, to wszystko było drogie w ogóle. Biżuteria to byliśmy na ręce, to jak ja grałam, to chyba nie było żadnych paznokci wtedy. Tak mi się wydaje, że raczej nie, albo ja tego za bardzo nie pamiętam. Stopy, w ogóle co to za manicure. I fryzur chyba też nie było płatnych. Chyba fryzury były w większości za darmo, tak mi się wydaje. Także tak się przedstawia moja przygoda ze Stardollem. Dajcie mi koniecznie znać, czy wy dalej w to gracie i jak się zmieniła ta gra, o co tutaj teraz chodzi.
jak to w ogóle wygląda. I powiedzcie mi jeszcze koniecznie, na czym polega Movie Star Planet. Bardzo, ale to bardzo dużo ludzi mi pisze: Paula, czy nagrasz coś takiego? Mi się wydaje, że to jest coś podobnego do Stardolla, tylko jest troszeczkę inna grafika. Musicie mi dać znać. Tak, dziękuję Wam za oglądanie. Mam nadzieję, że taki powrót do przeszłości sprzed 6 lat Wam się spodobał. Mi się miło oglądało mój apartament. Całkiem fajnie to wyglądało kiedyś. Kiedyś było naprawdę, był szał, a w szczególności jak ludzie zobaczyli mój pokój z torebkami. Dajcie koniecznie łapkę w górę, jeśli się podobało i zasubskrybujcie mój kanał, jeżeli chcecie być na bieżąco i widzieć moje najnowsze filmy w powiadomieniach. Jeszcze raz dziękuję, że byliście ze mną. Pa, pa!